Ciągnik w rowie.
Witam was widzowie chyba w 14 już odcinku z tej serii. I mnie ciągle śmieszy.
Ej, cofnij!
Bugi bugi, ten odcinek nie będzie zbyt długi. Mnie ciągle śmieszy. I mnie też to śmieszy. <laughs> O matko. Jezus. Myślę, że już mam zawał tą 60. Myślę, że 60 ma zawał.
O Jezu! Dobra, i rura.
Dej, dej. <laughs> Nie kosisz!
Ale idzie.
<laughs>
O kurwa, zapomniałem.
O ja nie.
Dobra, ja muszę kończyć.
Co?
Ja muszę kończyć już.
Ale. Uuu.
O kurwa.
Oj. <laughs>
Długi, długi odcinek nie będzie zbyt długi.
Długi, bugi odcinek nie będzie zbyt długi, to mnie cały czas śmieszy.
Długi, długi. Będzie bardzo długi.
I nie śmieszy, mnie śmieszy też te śmieszne momenty. Niedługo pewnie funny moment się pojawi na kanale.
Może.
Może. Muszę pooglądać tam odcineczek.
Uła.
Ua. I Lula.
To musisz dać. To musisz dać na pewien moment. Uła. Uła. Musisz zobaczyć, w jakim to odcinku było. Chyba na tamtej serii.
Jeszcze z PGR-em trzeba.
Klasem razem.
Jaką ty masz tablicę rejestracyjną?
Gra o plon.
Jak?
Gra o plony.
Czekaj, bo tu, o! Złapała i teraz idzie.
Uuu, szybko.
Ua.
Ile tam masz?
4, 5.
5. A ja mam 35,1% zapasu.
45. Co?
Tak jakby to 6 ton na godzinę.
Dobra.
Osiutek włącza i odłącza ciągle.
<laughs>
Tin, tin, tin.
O! <laughs> Tinky Winky po prostu.
Tin, tin.
Tinky Winky widzę, że tu się pojawia w funny moment chyba z tego, bo te śmieszne momenty już są z innych serii. Na pewno pamiętacie serię pewnie PGR-a. Z PGR-a, tam czasami śmieszne wpadki. O, tutaj mamy jeszcze obornik, jeszcze leży ten obornik, no ale chyba już po kiszącu to my wywieziemy i po pyrach.
Są wpadki jak...
Akcji pyry my już wywozimy.
Ja ci powiem.
Ja mogę w odwozie pracować u was.
Będziesz mi pomagał rozrzucać?
A ja będę... Sąsiad, ja tu te pole będę kosił. Mi sąsiad inny powiedział, że mogę te pole wziąć i że będę mógł je wziąć i skosić z niego słonecznik i później mu oddam te pole niby, nie?
A które pole tutaj naprzeciwko?
No to jest słonecznikowe.
No dobra, dawaj, dawaj, ja będę tyłem jechał. Pomożesz mi rozrzucać gnój?
Gdzie akcja
Jak będę rozrzucał?
A wy pomożecie mi z odwozem pracować? Będę robił akcję słonecznik na kiszonkę.
A kiedy będziesz?
No pewnie wrześniu.
Co?
No może i super. Ale nie wiem.
O, sieczkarnia się gada 100 metrów. O.
No szybciej.
Czekaj, czekaj. Wywraca się.
Dobra, jedź się wysypaj.
Nie.
Tak, bo ty nie dajesz rady.
Co?
Jedź, bo ty nie dajesz rady.
O.
To się rady nie daje.
No. Jedź.
To czekaj, ja coś sobie postawię na gospie. Dobra, jadę, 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 jadę. Lula, lula, lula. Aha, będę pierwszy. Niech się zapchnie 7 na godzinę.
Co?
Szybciej!
To ile ty na godzinę jedziesz?
7.
7?
Tak. To bogatemu to biednemu zabroni biednie żyć.
Co? Kto biednemu zabroni bogato żyć?
Biednie żyć.
Kto biednemu zabroni bogato żyć? Patrzcie, jaki korek widzę przy naszą przyczepę.
Wypadek na ulicy Krajowej 500. O! Czemu ona się desonem?
O!
Kurde, czemu ona nie daje rady? Blokadę. O, idzie, idzie, idzie.
A nie!
O, wyszła.
Ewa mnie wywalisz zaraz na bok.
Tak się czwarnie robi.
O! Sieczkarnia na 15 metrów sięga jednak. Tylko łoponem mi tu nie wciągnij je!
To idziemy
Kilka centymetrów.
5 metrów.
Jakby mi teraz wywalił rozrzutnik, widzę, to dopiero by było fajny moment.
Fajnie. Dla sąsiada mniej, dla rolnika mniej.
Kurna, pełno masz.
Nie.
No jadź, bo nie chcę sypać.
93 dopiero.
Dobra, jadź im. Jadź im na kurwa.
Ile ty tam jedziesz?
Te bronki są te. No szybciej.
To nie blokuj mnie.
Nie blokuję, tylko nie pojmaję. Kurwa, ręka swędzi. Szybciej, szybciej, szybciej z tą lodziarnią.
<laughs> Szybciej tą lodziarnią.
Aj, bo ty nie pojmajesz.
<laughs>
Zaniosę.
Pojmałeś, a te pole słonecznika, okej. Dobra, puść.
Dałem ci świnię z wielkim love, bo ten nic nie rosło.
Zostaw to. Zostaw to. <laughs> O, o, nie liczy się nic. Ale pada, widzowie. Pięknie. Weź się ładjedź mi.
Lądowanie ekstra klasa.
Dałem ci kamień z wielkim love. No jedź.
Dałem ci świnię z wielkim love. Zakopał się.
No
Uła.
Ty leć tym na pole. Weź, zostaw to. Ty weź no.
O, jadę.
No weź no.
O, idzie, idzie, idzie.
Weź sąsiad. Ty weź tym jedź może na pole i podepnę po prostu.
Jura. O, ale podnosi. Dobra, jestem Minka. Ale basy.
Ty, ta, ta, ta. Dobrze, ja mam odcinek i nara.
Piu, lata.